Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie, wszystkich, którzy zdecydowali się spędzić ten niedzielny wieczór. Witam osoby, które dostrzegają ich pracę w zespole oraz pomogły, aby ta dzisiejsza uroczystość mogła się odbyć. Witam zatem pana Eligiusza Komarowskiego, starostę pilskiego. Pana Mirosława Nalepę, zastępcę dyrektora Regionalnego Centrum Kultury Fabryka Emocji. Witam panią Terenę Kasior, radną Rady Miasta Piły, inicjatorkę powstania zespołu. W tańcu hiszpańskim z wachlarzami, proszę! Nasze panie seniority to przykład tej pięknej miłości do tańca. Stworzyły zespół dokładnie 1 lutego 2012 roku w Centrum Aktywizacji Osób Starszych i Niepełnosprawnych w Pile, który działa w strukturze Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Zespół tworzy 11 pań w przedziale wiekowym, mniejsza o to. Są to emerytowane urzędniczki, a instruktorem i choreografem zespołu jest pani Joanna Kulak, która przekazuje tym paniom swoją pasję i zamiłowanie do tańca. Proszę bardzo, zapraszamy do walca Odgłosy wiosny. Czeka nas, proszę Państwa, daleka podróż, bo seniority zabierają nas do Nowego Jorku na Broadway.
Seniority w układzie scenicznym, w zmiennych rytmach. Proszę bardzo.
When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway more, like a flower bending in the breeze.
I oto nasze jubilatki. Anna Przybysz, Anna Słowińska, Irena Wróbel, Danuta Zdzieszyńska, Elżbieta Oborska, Gertruda Kulawik, Danuta Pietrzak, Teresa Łuczak, Teresa Cicharska, Irena Paliwoda, Maria Molak, instruktor choreograf Joanna Kulak.
Trzymałam za Was kciuki, po prostu Was kocham i jestem dumna, że nazwano mnie chrzestną. Dziękuję za wszystko.
Ja bym proponował coś takiego może Young Ladies, albo jeszcze lepiej The Girl. The Girls. Moje gratulacje.
W imieniu zarządu oraz wszystkich słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Pile dziękujemy za te wspaniałe 5 lat sukcesów i osiągnięć na scenie i prosimy o następne 5, 10, 15 i więcej lat. Zarząd i słuchacze UTW.
Kolejne wasze jubileusze, prawda? Przyjdziemy? Dziękuję, dziękujemy wam.
Życzę Wam wszystkiego najlepszego, drogie kochane seniority.
Wszystkich współpracowników, koleżanek i kolegów naszych artystek. Gratulujemy, gratulujemy, gratulujemy tych 5 lat i wszystkich sukcesów, które się wtedy wydarzyły.
Państwo, drogie jubilatki, przyznam się, że nadal jestem pod wrażeniem waszego występu kolejnego, który miałem okazję przez ostatnie miesiące obserwować wasze występy, to przede wszystkim radość życia, energetyczność, to taka pasja sama w sobie. Szanowni Państwo, dla Was, jak i przede wszystkim dla Was, drogie jubilatki.
Pozwolicie, chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim za przybycie, że przyjęliście Państwo od nas zaproszenie i w tak dla nas uroczystym dniu zdecydowaliście się towarzyszyć. Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie i w szczególności za ciepłe słowa i gorące oklaski.